Mieszkasz w, w tej wawce. Dobra, gramy.
O, Oby nie było autostrady.
O ja pierdolę.
User joined your channel.
Akwarelista.
No i co, napierdalamy ich.
No normalnie.
Dokładnie.
User joined your channel.
Dobra, zostawmy tutaj dwa chiefy, jeden chief. Ebolą graj sobie od środka, Adam, Adamek. Jeden ep niech sobie otworzy to, drugi od razu od środka, później do lasu. C S-em możesz sobie skrócić tutaj, dziewięćset siedem pod domek spróbujcie skontrować Ebra, później wiadomo się wycofajcie, reszta chieftainów gramy też w las.
Pokaż pierwsze chiefy.
Kto gra na dziadzie?
Dwa, dwa chiefy, jeden chief tu, reszta chiefów jedzie do lasu, C S podbija pod to na kontrę Ebra i dziewięćset siedem.
A, dziad.
Ale naokoło chiefy do lasu.
O kurwa.
Tak, tak,
Ej, który tutaj się tam gra?
Pierwszy.
Te, ten na początku.
Ten. Ten. No dorzucone.
Taki obalasz sobie krzaczek przy nim i no, no ten, te drzewko sobie obalasz. W stronę e, prostopadłą do budynku.
E B R raczej w tu.
Na jedynce w ogóle Ebra nie widzę.
Okay.
Ja spierdalam z mida.
A chyba nie tak to miało być, ale dobra.
Weź postaraj się sprawdzić, Adaś, czy tutaj nie podejrzewałem.
Wygląda- No dobra.
Mhm.
Jak poprawnie przechodzisz to drzewko, to możesz tam piknięty, nie? Być. Wyspotować dojazd.
Dobra, dojeżdżajcie tymi chiefami, dojeżdżajcie tymi chiefami pod mida, Ebolą tak samo, tym chieftainem podjedź sobie tutaj pod trójkę.
Em,
No, no, ale to-
Dojeżdżamy, gramy to agro, gramy to agro, gramy to agro, gramy to agro.
Ja zostanę medem, medem w tyle
Ja uciekam. Dobra, no.
Chodź Urban, chodź Urban.
Gramy to agro.
Na G jeden czołg mają jeden.
Wy tymi chiefami też dojeżdżajcie, tym chiefem podbijajcie.
No dobra,
Możemy dotąd chiefem podjechać.
Może być.
No.
E, oni tu mają większość teamu, nie?
Też mi tak wydaje, bo na jedynce nie było dużo widać.
Tak, tak, mają, Yy, trzy czołgi bez spota, trzy czołgi bez spota.
Ale mo może, możemy, możemy ich zamknąć.
Ej, poczekajcie, aż ta
Inspirację sobie włączyli zjeby.
Jest,
inspiracja minie.
Mogą wjechać.
jest okej, jest okej, na, na, na razie nie wjeżdżamy. na razie nie
Poczekajcie, aż ta inspiracja minie.
Poczekajcie.
Czekamy, czekamy.
No, poczekajcie, aż inspiracja minie.
Na G jeden coś innego jest, nie Eber.
Nie wiem, czy mamy, czy mamy siłę.
Ej, Ebola, Ebola!
Jadą, jadą.
Jadą.
Ebo, Ebola, Ebola.
Może być Ebola.
Do, dojedźcie, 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 zostańcie tutaj tym team, musicie dojechać, musicie dojechać, musicie dojechać, musicie dojechać, bo nas Musicie dojechać, musicie dojechać.
Mają cały team, mają całe- mają cały team. Dojeżdżajcie tym, dojeżdżajcie
Dawać tak.
Musicie dojechać, nie możecie stać, musicie dojechać.
Zrepuszujcie tu i będą w krosie, zrepuszujcie to.
Przelewajcie na ich stronę, ej, jak oni przelewajcie się, przelewajcie do przodu, do przodu się
siedem, dziewięć. Adamek gościa.
No ja
przelewajcie.
pięćset, pięćset.
Do przodu się przelewajcie, pany. Tylko nie w nalot, nie w nalot, nie w nalot.
Robicie czterysta.
Nie w nalot, do przodu, do przodu i się obróćcie, oni są w krosie, obróćcie, są w krosie.
Gadajcie do siebie, jak są ten
Wiecie, to jest to po prostu, no.
Oni są w krosie,
Breki, breki, breki i Pascal.
Tego- tego Pascala, tego Pascala, żeby
Oni są gorszą pozycję. Jakubiksa zabijcie szybko i mamy gitara.
Pascal one shot.
Pascala,
Pascala, Pascala, czysta.
Robię.
Dobijam?
Jakuba.
Jest okej, mamy ich w krosie, mamy ich w krosie.
Ej, pomóż mi ktoś z miśkiem, pomóż mi ktoś z miśkiem, żeby krosa utrzymać.
Albo gościa.
Mazara, Mazara dobicie.
Toro, masz plecy, daj mi, daj mi z tym
Mazara.
Ja mam dwa ebry.
miśkiem, to żeby plecy utrzymali.
Poradzisz sobie, poradzisz sobie.
Albo Gaspar.
Listonosza.
Ja jadę po... O, akwarystyka.
Jak odjebiecie miśka, miśka, to są w dupie.
Odjebiemy go, luz. Tylko to jest kwestia czasu.
Ebry zawsze można zrobić.
Listonosza bicie.
Chęci mieszka dadać.
Jak dasz mu teraz jedną toro, to to przeżyjesz, jak nie, to nie.
Kurwa.
Dojedź mi kuda da się.
Kurwa, odbiłem się.
Na razie te chiefy ja pomogę.
Ja go Miku starą.
Skończę mam dwieście.
K D jak Helsinki jak chcesz.
Leżał to.
Artorn, zagraj sobie dotąd, nie tutaj.
To zwierzaka można farmić.
Ja mogę w to wjechać i zabić tego Stone Leon.
Dałem zwierzaka.
Mazi, dojedziesz do gościa.
Jadę, jadę do Adamka.
Plecy masz.
Mam jedną peskę.
Ja tego zwierzaka tam farmię też, nie?
Pomożesz mi z tym Eberem? Mazi?
Przebieg.
Mazi.
Mazi plecy, Ebr.
Mazi ma w dupie, robi damage.
Dobrze, że pojechaliśmy do przodu, bo się zamknęli.
No taki kumpel jest Mazi, nie?
Mazi ma w piździe wszystko, nie?
Bierzecie zwierzaka? Dobra. To znalazł się
A co, a co tam innego było na G jeden? Tam musiał być Eber chyba. Bo wszystko było
Tak, był Eber, był Eber, no. On się przestawił jakoś dziwnie.
No, no, no.
Tu są we dwóch jak coś.
Just play better.
Dobra.
Dobra, teraz plansze jakie mają. Himmel.
Nie, będzie autostrada, będzie
Jak?
Urwisko.
zatoka i będzie na koniec.
Jeszcze
Pojęcia, ale Himmla lubię grać. Oni albo puszują ósemkę i jadą na tory, albo, albo grają tory.
Dół? Albo dół.
Nie. To rozdają.
Taka mapa? Dobra. Bierzemy dwa C S-y, osiem eboli, yy, dwie beczki, reszta ciszy.
Kurczę.
Zoterii.
Pablo, Pablo, ty jedziesz tak, nie?
Mhm.
Cześć, Pablo?
Tak jest, czaję.
Jedź, Godzio, do okienka.
Mhm.
Ja pojadę na chwilę.
Ty tu w ogóle chciałeś dwie osobne ebole, czy tylko tą jedną?
E, nie no, jedna niech sobie gra tutaj z tej strony, będzie uciekać tu, jedna niech gra od lewej, no.
No to jeszcze ktoś, Toro.
To to.
To, tu, Toro.
Dobra.
Do okna.
Z dwie dajcie jedną tu, drugą tu, reszta niech się prostawia tu i tu, no.
Oj.
A co ten dopiero?
Pamiętaj, żeby grać do lewej, Godzio, żebyśmy ósemkę widzieli.
Chyba Thompson masz złe moduły.
E, nie wiem, jakie mam moduły.
No.
Śmiesznie.
Turbo chyba nie ma.
<laughs> Nie wiem.
O, jest trap. Ej, musicie temu chłopowi przestrzał dać, inaczej ja nie wygram jedynki.
No, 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 musimy dać przestrzał.
I tam jest, ej, więcej, więcej.
Jeszcze jadę, jeszcze
Tu, tu jest, tu jest więcej, więcej, więcej.
Pany, Wstawcie tutaj pod przyjęcie, wstawcie to pod przyjęcie, tak?
Będzie tory, tory.
Tutaj musimy mieć przyjęcie.
To jest full push torów, to jest full push torów, to zwierzaki jadą.
A, bola, uderzają.
Okej.
Eee,
Na chwilę jedziemy normalnie, na chwilę jedziemy normalnie.
Ej,
Tu, tu jest więcej czołgów.
Pany, pany, niech tutaj ktoś wychyli i to patrzy. Pany, pomagajcie tutaj, kontrujcie, spikujcie.
Pomóżcie mi, przestrzał jedynki mi dajcie, to ja wygram jedynkę. Musicie dać na jak największy przestrzał.
Tak, na chwilę będą jeszcze pewnie dwie beczki.
A może jedźmy dwoma tok i reszta
no, ci tam dam.
Musi ktoś postawić
teraz musicie, teraz musicie.
Nie ma sensu,
Wygramy hila, wygramy hila, nie?
Tak.
Niech to jeszcze trzymajmy, my musimy
Dawać to, dawać to.
Schowaj się.
Pany, komunikacja
Do lewej, do lewej, do lewej,
Chodźcie w te beczki, chodźcie w te beczki, skasujemy.
Ej, Zapuszujmy tory, zapuszujmy tory!
Go do przodu. Tory, jedynka, go.
Dojedź i zamknijmy.
Jeden
Tędy, tędy, tędy też.
Jeden czołg.
I tu, i tutaj dojedź, to ostatnie ebolo dojedź tu, do tej, do tej...
No tak, już, już, zawracam.
Już tam nie musisz, nie?
Jest okej, jest okej, jest okej, możecie się...
Łapiemy hila,
gramy hila, gramy hila.
Ma zero.
Czołgi za free.
Ten pastor pierdala, złapmy to, ej. Bo oni w tego
Kurwa.
List noszą.
Thompson, chodź Michaelowi pomóż.
Ja, ja, ja,
Adamkowi trzeba pomóc.
Chodź Mazy na niego.
Ja wam go wypycham tak, żeby on wyżej
Musicie na tych dwóch grać, nie?
Tak, tak, my chodź, musimy wjechać.
Gaspar, my to będziemy trzymać dwóch.
Nie wiem.
osiem sekund.
Jeszcze jedną Michael spróbuj dać.
Dałem, dałem.
Dobra.
Na trzy,
A, zjebałem.
Nice.
Kurwa, czekaj, może ci go... Nie, nie,
Nie, nie, nie, zjebałem ja.
Rafi, cofnij się po Miszka może.
Chodź do tego.
H P K S
Nie, jest gitara.
Cross H P.
Zabijcie tego Mazara.
Pablo, chyba źle zagrałeś, powinieneś ich widzieć, nie?
Git, wygraliśmy
Musisz tutaj pikować zawsze i to patrzeć.
Dobija dziewięćdziesiąt?
Piknąłem, tak, tak,
Pomoże mi ktoś tutaj?
Na tym, żeby wiesz, niepotrzebnie dać
Tak, Twoje zadanie generalnie jest takie, żeby spotnąć jak
żeby spotnąć, tak, wiem, zjebałem, wiem, wiem.
Bo generalnie jakbyśmy ich tu wcześniej zobaczyli, to dajesz Michaelowi dwadzieścia sekund więcej na reakcję.
to od razu by był, tak, tak,
No.
Robiłem go w czajnik Urban na sklejce.
Czajnik?
Szczęście się zrehabilitowałem.
O, ebole.
O kurwa, czajnik.
Ale określenie potężne.
Wy chyba nigdy nie słyszeliście czajnika.
Słyszałem.
Jest.
Słyszeliście?
U Adamka.
No, widzisz.
Ej, w ogóle te beczki na chwilę
To jest gotująca się woda. W czajniku.
Masz za-
Będzie tak, Kubik, jak ty kurwa nie spatowałeś dojazdu na hila zjebie?
Ja pierdolę,
No, te, te beczki to w ogóle w dół celowały, a nie do przodu, nie?
Ja wygracie w ogóle.
No, nie dziwnie,
Co wy kurwa robicie?
Ale
Ten, nie, ten push jedynko to Jezu. Jak wy tam na jednego przegrywacie?
No, oglądaliście Adasia, jak poszły torami i też chcieli spróbować.
A to kurwa jest wprawna ręka, to już jest, wiesz.
Ale ja mam dużo wariantów.
Co?
Dużo.
Ja mam dużo wariantów.
Przez trójkę.
Jak oni krosowali wszystko z tą do środka i se wszystko było giebami.
O, ja nie mogę.
Kto tak ryczy?
To rok, Tak robisz.
To mi- Ja mam mikrofon zjebany.
To robi dziewczyna chyba pociągła.
No, to lepiej go zmutuj. dziewięćset siedem T V P.
Taki pod mida trochę.
To takie mit, no, ale mamy dużo lepszy line-up pod mida. Ja jestem C S M od tej strony, jadę tu.
No, jeden C S od dołu pod info, razem z beczką na przestrzał heala, wszystkie dwa sześć zero i chieftainy, gramy sobie mida, C S-ami, C S-ami górka, nie?
Chłopaki na dwa sześć zero, tu wszyscy razem w kornerze, wszyscy razem pikujecie i się wymieniacie H P kami, jak ktoś ma mniej, to się
Masz-
Że z C S-ami chwilę wjeżdżać?
wymieniacie.
Okej.
Mm, wiesz co? Nie, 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 sorry. Y, ogólnie tak, grajcie sobie podjazd, przestrzelcie ich i niech z dwa C S-y grają sobie od rampy.
Ej, oni ostatnio tym setupem to grali praktycznie full mida i dwa, dwa czołgi dali tu na starcie, na krosa. Tam możemy przekrosować na to cyce potem.
Możemy tymi C S-ami przekrosować. No.
A możecie jakimś e, C- C S-em, który dojdzie tutaj w kamienie, wypchnąć tego T V P K, żeby skupić się na was, a nie na healu, nie?
Dobra, ale C S-ami dokładnie jak Michael, jeszcze powtórz te C S-y tutaj. Jak
Wiecie?
Grać? Nie, dobra, inaczej, jeden niech se gra od rampy, a reszta, reszta niech gra od dołu i przekrosuje te C S-y.
Na rampie możesz grać jednego górę, drugi w wannie, które też ci to samo zrobi. Tylko żebyście wypchnęli tego T V P K, który nas będzie klipował.
Mhm.
Ja zagram tą wannę.
Dobra, coś.
Okej,
Powinniśmy krosować chyba to, powinniśmy,
Czasy.
No.
powinniśmy chyba to krosować.
Dajcie mi max damage, max damage na wjeździe.
No, ale to decyzja, bo...
Hmm?
Musimy szybko coś...
Gra, grajmy to, grajmy to,
bo-
Grajcie tu, mamy lepsze czołgi, grajcie to, grajcie to.
grajmy, grajmy grajmy
Mazara, Mazara.
Nie bójcie się.
Grajmy agromida, pany, grupuj, grupuj, dojeżdżajcie, do narożnika, do narożnika,
Możemy nadać jechać od dołu.
Czasami też.
Dołem jedźcie.
do narożnika dojeżdżajcie, do narożnika.
Oni chwilę nie mają, więc a, nie robią damage'u w ogóle.
Fokus pierwszego,
Pami z plecem, grajmy na to, grajmy na to, grajcie na to agro.
Grajcie, kto ma H P, nie bójcie się.
Nie bójcie się, wjeżdżajcie, wjeżdżajcie.
Grajcie, jak macie H P.
Wszystko na spocie, A pięć jest puste, możecie grać po
Na to przejechać.
Wyjedźcie z nalotu do przodu.
prostu.
Musimy to Jedziemy do przodu, jedziemy do przodu, chłopy.
Grajcie, grajcie, grajcie na dziewięćset, dziewięćset, czterysta,
Nie bójcie się.
czterysta, czterysta,
Chodź tą, chodź tą rampą, chodź tą rampą.
Tysiąc.
tysiąc, tysiąc,
Ja mi fokusuję tego pod kamieniem.
pięćset.
pięćset, pięćset, tysiąc,
Dobijam.
Ja, ja T V P K trzymam, żeby nie uciekł.
dwieście dobicie.
Ktoś ma mało H P, to niech zostanie
Na rampę wjeżdżajcie,
Dajcie T V P, T V P K mi dajcie, dajcie mi T V P K.
Rampę grajcie, rampę grajcie ktoś.
Ta, no my tutaj wypchnęliśmy rampę.
Rampę musimy mieć w kontroli.
Chodź,
sto H P, sto H P.
No dobrze, ja jestem.
Dobijam, dobijam.
Wracam.
Dobra, ten chłop jest poza bitwą.
Dobijam.
Dobra.
Wróćmy na naszą stronę, wróćmy na naszą stronę H P kami.
Mi tu się jedno w T V P, dobra, ja go dobijam.
No jest luźna.
Super, super.
Dobra, ciężka jest. To po kwarystyku.
Ale nie wiem, czemu nie
Breki na rampę.
Kwarystyk nie zajął swojego kamienia?
chcą na nas grać. Mamy dużo lepszy line-up na takie coś. Nie dwa sześć zero to tam miazga z tymi dziewięćset siedem jest.
Kurwa, uciekł.
Ej, ale my sami taką taksę graliśmy, więc no.
Yy, tak, ale inna reakcja, bo ja nie walczę z nimi. Ja krosuję. Już jakbym zobaczył pięć dwa sześć zero, to się nie będę bił wtedy.
Gasparek. Dobi zwierzaka.
To nie był zwierzak, zwierzak już dawno nie żył.
Ale to był drugi zwierzak.
<laughs>
To był Uga Buga. Rejekt. Czekaj, jak to jest? Rejekt Humanity Podłoga Uga Buga.
Oj, butelki się tam.
A, to słychać.
Ja mam drugą.
Chyba dwudziesta o dwudziestą pierwszą. To już wiadomo. Wszystko.
O, ciekawe, czy będzie ta taksa co zawsze.
O, zajebiście, Zajebiście, to jest,
O, kurwa.
dwadzieścia dziesięć obali na zamek.
to jest ta strona. Dobra. dziewięć będzie kontrolował mida, jeśli oni tam będą...
Oni też grali kiedyś na piory. Ten, grali,
No i to jest, to jest zajebiste, to jest zajebiste, oni nie mają szans wygrać w zamku.
Oni stali kiedyś tutaj i se tą stronę jakoś tak trzymali w miarę.
Dobra, grajmy na razie zamek.
Jak coś, Adamek, jak coś Adamek, to grasz sobie tutaj i w razie co masz free play, będziesz musiał po prostu ewentualnie dojeżdżać pod mida, nie?
Dobra, jak nie pojadą zamku, to...
Ebrem,
Tylko nie wiem, czy wziąć turbo.
Urban, ty jedziesz do mida, ja cię
Weź, weź, bo może się przydać na później.
Ebrem, Ebrem jednym otwórz sobie prawo, graj tam safe, żebyś nie zginął, drugim Ebrem otwórz sobie środek.
Ja gram prawo.
Mhm.
Przypominam, jeden C S pcha krana, drugi C S pcha Chieftaina wjeżdżać tu, oprócz tego jeszcze jeden Chieftain wjeżdża w środek, jeden Chieftain zostaje u góry, cała reszta krosuje do zamku.
Już się generale dobraliśmy w parę.
Komitsu no mi dajecie.
Ale tam już jest Urban z tym, nie? Czy...
To od prawo lepiej jechać, a nie od
Tu ma być chief i tu ma być chief.
No ale pojechali na wprost już.
Tak.
Jeden pierwszy chief ma być pchany, nie?
Tam tylko dwa to.
Jest git, jest git, jest git.
Bym się nie chciał spotnąć.
Czasami też przestrzał?
Trzy chiefy.
Te wszystkie czołgi z mida dajecie
Jeden
Jeszcze nie wiedziałem.
przestrzał. Te wszystkie czołgi dajecie przestrzał.
Ja też tu nic nie mam.
Okej, czyli grają prawo.
co? Okej, mam Ebra.
Kurwa, nowa taksa.
No.
To jest zajęcie tego raczej.
O,
Za dwadzieścia sekund na lot.
Ja już się wycofuję, nie mogę.
Macie ebole, tak, to będzie trzymanie
Ej,
Ej, e, overpick na ebole, nie?
Zabijemy go, zabijemy.
Tak.
Ona je, dojedzie,
Jesteście w stanie?
Tak,
Tak, jesteśmy w stanie.
jesteśmy.
Nie zabijemy jej, ale zbuduję fest.
Zabijemy, zabijemy.
Dobra, ogólnie tak,
No, nie.
Dawaj, zabijemy.
jeden, jeden chieftain niech tylko idzie na zamek, jeden chieftain niech tylko idzie na zamek, a reszta już może się cofać.
Farta miałem.
Ja go dobiję zaraz może, Ebry.
Ale on jest zamknięty, ej, on jest zamknięty, on nigdzie nie wyjedzie sam.
E, jak coś, ej, jak coś jeszcze, jak coś
Możesz tylko z budynkiem
Rotujmy się w drugą stronę.
masz jeszcze, masz jeszcze jeden czołg na trzy.
Nawet skracajcie, skracajcie, nie jedźcie naokoło.
Masz jeszcze jeden czołg na trzy, jak coś. Dojeżdżający tam.
E, C S-ami, C S-ami też możecie jak coś już,
no.
E, Ebole mają na A jeden jeszcze.
Chodźmy Michael wszystkim wrzucimy
oprócz Chiefa.
O, chief jedzie, chief jedzie.
czternaście czołgów
No to to jest ten chief, który dojeżdżał.
jeszcze-
Wiesz co, zostaw, zostawmy, zostawmy dwa chiefy przy midzie, jednego tu, a reszta rotuje
Dajcie mu przestrzał dalej,
Ej.
na prawo.
Mają jeszcze ebole na kamieniu na jeden.
Tu, tu Ebr może być, ja go wypcham C S.
To ja go wypchnę.
Po co ty?
Wypychaj go C S-em.
C S-em go wypcham.
No i dasz info.
Ale żeby cię nie rozlało.
Ebr jedzie. Wy zamku powinniście móc mu dawać.
Tak.
Nice.
Normalnie.
Nice.
Tu jest Ebola przy kamieniu. Ebola przy kamieniu.
Dasz radę wypchnąć tego Ebra, żeby nas nie spotnął?
Tak, czekaj.
Ej, chłopaki, jeden czołg jakby stąd
Czekaj.
jedzie i ja też dojadę mu.
grał, z, tego, z tej dziury można mu dawać, jak on tu jeździ.
A to właśnie potrzeba tyle.
Poczekajcie pany, poczekajcie, żebyśmy spota nie dostali, niech Masi go wypcha.
Ej, to ja to chyba będę jechać chyba tak, nie?
Mm, wiesz co?
Ale mu- ale zaraz-
Nie, nie, nie. Chociaż nie, dobra, to tak pojedziesz, no to dobrze, dobrze, tak pojedziesz.
Pierdolę.
Jak coś, to my po, z Adamkiem pojadę jeszcze ja, Gaspanczo, Godzio.
Dałem.
i- No, my, w- my w trzech pojedziemy.
Ty, on chyba nie ucieknie. Dobra, nie.
My C S-ami możemy wodą pojechać.
Dobra, to to- to leci.
Nie?
No i C S, C S-y też. C S-y też. Pablo, Toro i Kumitsu razem z... No, Pablo, Toro i Kumitsu zagrajcie od góry.
Piknąć go? Piknąć go?
Mm, Mimo nie.
Nie, bądź- nie bądź greedy, po co?
Wiesz co, Gaspar, Gaspar też graj, też graj górę.
Mimo nie, bo jak pokażę, że przezjami, to oni uciekną.
Mhm.
Chodź tutaj, puszczę wodę.
Ale bym odjebał go, nie?
Maz, Mazi, możesz tym C S-em też dojechać do wody.
O, macie info.
Mają, oni mają czołg jeszcze na A osiem, nie? Na tej góreczce.
Ej, jak coś, jak oni będą tu grali, to wy nawet tymi H T K-ami będziecie musieli podbić tutaj napierdalać to w bok, nie?
Tak, tak, tak. No.
My normalnie rzeczką sobie możemy do końca i trzy friki lecimy.
No, już możemy od tej rzeczki podbijać. I pa pamiętajcie, jeden gość musi tutaj zostać chiefem.
No, no.
Ostatni hmm. góry. To pa, Gaspar zostaniesz.
Mhm.
Sparek.
Dobra, my tą wodę możemy jechać.
Wy trzech chłopaki zbierzcie się tu, zbierzcie się tu, bo najpierw się zbierzcie i nie pokazujcie w ogóle.
No.
Okej.
Jedź, Pablo.
Jeszcze się nie pokazuj. Nie, poczekaj.
A, nie, powiedział.
Ale- ale tu.
Zbierzecie się z prawej strony, będziecie potem w drugie tempo jechać. No A Gaspar, ty będziesz...
Żebyście byli zebrani. Ja zostaję.
Dobra, dobra, no ja czekam, niech dojadą, nie?
Dojedź sobie Toro tu. Nie pikujcie dopiero.
E, sugeruję nie jechać głośnego, bo jak dostaniemy e,
jest.
No,
traczka,
Albo coś, to...
No już
to się
Tak jest, to się
mam spota.
kolejka zatrzymuje.
zdziwimy.
Dobra, już możecie to grać moim zdaniem, już możecie po podbijać,
Prawda.
Tak, podbijcie,
bo oni zaraz będą leżeć. Już
Ej,
Od prawej
Góra też?
ty tym, ty tym Ebrem będziesz to spotować, jak oni będą dojeżdżali?
Tak, góra Grajcie to, grajcie to tymi H T K-ami.
Od prawej miałeś, dobra. Marek tutaj w tego...
Tu jest Ebola, tu jest Ebola.
Ej, em,
Ej, nie bnij na lot na tego typa, jebnij na lot na tego typa.
Gaspar zostajesz.
Nie rotują do was.
My musimy jechać od dołu, my musimy jechać od dołu, niech Adamek sobie tutaj gra, my musimy jechać tą wodą, nie?
Mamy nalot?
Mamy, mamy.
Git, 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 git.
Ej, ale...
Jedźmy, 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 jedźmy.
Z tych tu chłopaki.
Ja, ja tryb zmieniam i tam jadę.
Czekaj, bo
Pablo, to sfokusujcie tego dwa siedem dziewięć sobie, tylko się schowajcie tam.
Nie?
Ale Michał, poczekaj, poczekaj.
Jedźmy tutaj od dołu, jedźmy tutaj od dołu, musimy jechać tą wodą.
Ej, bo oni dorotowują to, dorotowują to.
Ześlizgnął.
To jest późno, dajcie
Jest okej, jest okej, musimy jechać, musimy jechać.
Chodź, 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 jedź.
Ja to Mabola zrobię.
Akwarystyka, akwarystyka.
Zwierzaka.
Ja to już
Ten narożnik musimy...
Dojedźcie do- do końca.
Tak, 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 tak.
Zabijesz zwierzaka? Zabijesz zwierzaka, Gaspar?
Tak.
Stąd wyjechać, bo mi to
Ej, nie, ja go wypcham, ja go wypcham tego, tego wroga.
dwadzieścia trzy.
Kwarystyka dobijesz, Adaś?
Adaś, nie przebiłeś.
Nie przebiłem.
Ej, zasłoń mnie, zasłoń mnie, zasłoń mnie Godzio, zasłoń mnie Godzio, bo ja mam inspirację.
Ja, ja stanę wysoko, ja stanę wysoko.
Oni dojeżdżają.
Jedź, jedź, jedź Godzio, jedź
Adaś zaraz dobije zwierzak. Oni dojeżdżają, będę was ten kamerował.
Kurwa, podpalił.
Do zwierzaka dobić jakoś.
Panie Czuję to.
Nie jest
Dobijesz zwierzaka, Adaś?
Adaś nie zabił go?
kolorowo, nie jest kolorowo. No zrobię.
Musisz to Godzio dobić. Godzio, musisz overpeak i go dobić.
Tak.
Cofnijcie stąd, nie? Żeby po was sobie pikowali mocno.
Chiefs nas kontruje teraz.
Da mi ktoś jedną w Mateo da baton?
Dobra, farm,
Cze- Czemu ten
Dałem.
Staram się.
akurat żyje? Dwie sekundy go dobiję.
Z Adamkiem.
Nie mam jak.
Da,
Dawaj, Adamek.
Jest fajnie,
dajcie mi jeszcze, to się, ja tu utrzymam, nie?
musisz dawać.
Ja tu mam pozycję jeszcze. Tylko musicie mi tego chłopa jak najszybciej zabić.
No ja ci go cały czas farmię, tylko ja musiałem
Strzelam.
Mhm.
dostać szpechę, bo nie mogłem grać.
Gasparek też. Dawaj, dawaj.
Też tam jest.
Aha, za zero mu dałem.
Ja się odbiłem.
Traki mu mi poleci.
Trzy, trzymaj patrzcie sobie tutaj czymś dojazd tutaj, żeby wam nie podjechali, ja drugą pomogę im.
Do, do, jedna pestka?
Powinniśmy za...
Kurde, nie dałem ci go, sorry.
Ale dobijesz go.
Może go do...
Albo Gasparek, no.
Ja tylko garnek widzę.
O ile mi nie da
Jak ty Gasparek tam dwieście H P masz?
No właśnie nie wiem, co się dzieje.
Przecież...
Nie wiem.
Jak oni jechali tutaj, to nie mogłem...
Graj, Michael, Michael,
To musiałem podjechać wyżej.
Dobra, graj.
Coś jeszcze, co?
Podjedź jednym czołgiem na te górki tym i będziesz ich łupał tu chyba, jak oni stoją bokiem i bokiem centralnie są.
Ciężko. Chociaż, no.
To Ebola tak stoi mniej więcej.
Nie no, musimy to zabić, nie?
To nie ma zbytnio kto- kto Ej, weźcie, zrotujcie.
Musimy to zabić.
Kto ma tam H P na środku?
Nikt.
Nikt nie ma.
Nie, Rafi ma.
Rafi, Rafi, Rafi jest rot, Rafi zrotuj.
Ja, ja na zamku mogę zrotować, mam dwa koła.
Poczekajcie, poczekajcie.
Ale, ale Co nam dasz do zamku?
Chiefy ich dojechały.
Chief dojechał.
Nie.
Musisz do wody dojechać, musisz do wody.
Nie, chłop z zamku może zrotować, bo ma full H P.
No, to też, też może, też może zrotować.
Chief full H P tu gra.
No
Ogólnie tak, weź zrotuj Topson, zrotuj Topson, jakiś chieftain low H P niech sobie dojedzie na zamek.
Nie, on został.
No też jestem minus.
A tym kranem gdzie?
Tak,
No to ja nie wiem, czy ucieknę też.
Tym kranem nawet nie wiem, czy jak w tym momencie sobie nie przysnajpisz stąd, to nie będziesz mógł
Dobra, ucieknę.
No właśnie, spróbuję.
dać klipa.
Ten Chief jest za prynia.
Spróbuję go ten.
A,
On jedzie, on jedzie, będziesz dać mu peskę, weź spróbuj
dobra. Zaraz go
Do góry, do góry dojechał.
Na drugą stronę mam rotować
Dobra.
Ma, ma...
chiefem?
Tak, ale przez wodę, przez wodę.
O kurde.
Jest okej.
Nice.
Rafi, da- Rafi może go skończyć.
Nice.
Nice, nice.
Jedź Rafi, jedź Rafi, jedź Rafi, nie ta czasu, jedź Rafi, nie ta czasu.
Okej, okej.
Ebola, Ebola jest na pechę jak coś.
Ale-
Ustaw się jakimś, ej, ustaw się chiefem tu, żeby mieć cover na mnie, ja spróbuję ten.
Ej, jedź tym chiefem w sumie pod zamek, co?
No jadę, jadę.
Dobra.
No tylko nie pod środku, nie? Żeby mnie czasami Ebry nie rozjebał.
No.
Ty musisz Urban tam żyć, nie?
Staram się.
Jak daleko tym kranem?
Ogólnie będzie ci to puszować.
Mhm.
Tam jedzie mnie tu.
Mam ten zamek zająć?
Gasparek, jakby się ustawił tutaj?
Tak, musisz zająć ten zamek, bo musimy
No spróbuję jeszcze, co?
Weź to zajmij, bo się rozerwie.
widzieć, czy goście tutaj nie podbijają, nie?
Chodźcie prawie na drugą stronę raczej, co?
Ewentualnie możesz ewentualnie Alton, Alton, możesz się ustawić, u- możesz się ustawić
Żeby pomóc tym, żeby-
Nice.
na kontrolę tych typów.
Nice.
No to z tego, z tego
Ej, spróbuj go spod...
Tak, tak, zaraz, no.
okienka, nie? Mogę strzelać.
Trzy minuty.
Czekać na Topsona?
Poczekaj, no czekaj na, czekaj na Topsona, Gaspar nie
Gaspar,
cofnęli.
coveruje, Gaspar nie coveruje.
Gaspar,
Oni cof... co? Nie jest.
Wy musicie, jedźcie, jedź dopóki tutaj nikt nie daje, jedź dopóki nikt nie, nie dojechał.
dobra. Próbuję zabić tego chłopa.
Dawaj.
Ile ten gość ma w narożniku H P?
Ej, ej,
Albo
Jeden ma dwieście, drugi ma
możecie Ebrami, możecie Ebrami w to przeskoczyć.
Wygrają, Thompsonem wygrają.
Możecie Ebrami w to przeskoczyć, krosa będziecie mieli na tego gościa.
W sumie? Miku, dobra.
Tamta E- Ebola ma dwieście, a Chief
Ale, ale jak to zabijecie?
Tak, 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 tak.
Najpierw to musicie zabić. Bo jak przeskoczycie tu, to ten gość nie żyje, nie?
Patrzy Gaspar na tego typa, który...
On jest cofnięty, to jest tutaj gdzieś, albo w ogóle tu.
Ja se tu u góry zagram.
Jak bez spota jestem.
No bo ten chłop, on tam jest w środku.
Rafi, jedź na, na tego typa za kamieniem, jedź Rafi na tego typa za
Jest,
Tak, tego sto sobie dobijcie na początek.
kamieniem.
Kurwa, nie mam elewacji.
Ale nie, ty musisz nie patrzyłeś, mówiłem.
Musicie Topson wjebać. Tamtego i...
Dałem wam jedną.
Dawaj, dawaj.
Dobra, shotness, poradźcie sobie.
To Thompsonem grajcie.
Jedź, jedź,
Musimy się-
Thompson musisz tu jechać
Ej, chodź, chodź,
Gaspar, Gaspar, możesz się skracać już.
tu już.
Aha, bo
Miku, Miku, na tego Jakuba chodź.
Dobra, dobra, widzę,
No.
Thompson, musisz coś robić, bo masz
Ale masz H P, Topson!
No to strzeliłem kurwa i nie strzeliło, nie?
Ale rolka, nie?
Pasuję.
A Miku ci może dobije tego gryzka.
LOL?
My dobijemy, trzy sekundy mam.
Musisz go dobić od Jedź, jedź Topson, masz H P!
Adaś, chodź, musimy drugą stronę grać.
Tu jest pas.
Tak, Topson zabije. Musimy...
Dobra, Topson go zrobi, jedźcie, jedźcie brami razem z, razem z tym Chiefem i Artonem, grajcie drugą stronę.
Brami przede wszystkim musimy pomóc temu, żeby nie zrobili zamku.
Możecie kapa. Możecie nawet kapa zrobić.
Ebr.
Będzie wyjeżdżał.
Masz tu jak wyjechać Topson w ogóle? A jest.
No,
Jest.
Przecież no można kapować.
Kapa,
nawet.
Dawaj, dawaj szybko.
No, musicie, musicie jechać, musicie jechać, no.
Minuta.
Dawaj szybko, duś w.
Jest parę
Fulowa ebola, nie? Prawdopodobnie.
Ja jestem odklejony dzisiaj, co ty pierdolisz w ogóle? Jednopestkowcu.
Dobra, tym chiefem
Jest okej, jest okej, jest okej, jest okej.
Ebola jedzie.
Co on robi?
Ebola pojechała tam. On No.
Tym chiefem musisz grać, żeby widzieć Ebrę, nie? I musisz zabić.
Jedź na kapa do nas.
Oba, oba Ebry są one shotne, więc...
Czekaj, może w lewo tu, na dół.
Top, Topson, Topson niech jedzie na kapa, Topson niech jedzie na kapa.
Ja pojadę na
Miko, ja się schowam przy domku bardziej, wiesz?
Musisz spotować dojazd Chieftainem.
Bo ja one shotem, wiesz?
A cztery.
Miko, pójdź mnie przy domku.
On Nie ma zbytnio.
Nie zoba- ja nie zobaczę, bo są drzewa powalone.
Ale Urban stań se tu.
Ale wystarczy, że zobaczysz w tym miejscu.
Zabijesz.
Tam wyjazd musisz widzieć.
Ja mam spota chiefem.
Jedź,
Jedzie, jedzie, złamał się drzewo.
Drzewo.
Urban, na to patrz, Urban, na Ebry patrz, Urban, na Ebry patrz.
Tutaj, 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 ej, ej, tym chiefem. No Ebry może patrz.
Wszystkie drzewa są przepierdolone.
Dobra, to podjedź, Jezu.
Teraz się złamało drzewo, to on jedzie.
Nawet możesz zginąć, nie?
Czekaj, ty zwalnia od tyłu, nie?
Prawej śmiało.
Nawet możesz tutaj bardziej wyjechać tym chieftainem, żeby ciebie ta ebola nawet
Jedzie, jedzie, jedzie.
Zabić. Nice.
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 Jest drugi.
Tam jest.
Ja wkłada jestem.
Od mida.
Nice.
Nice. Transportowo.
Ale szczerze mówiąc, tutaj trochę P P K się stała.
Słabo. Tak.
Nie miałem elewacji, kurwa, my bad.
No, jakbym- Jakbym, jakbym nie dał mu w traki,
A-
Ale wcześniej.
to twist by przeżył, nie? Ale tak poleciało.
A, wcześniej, no to chuj.
Ale tak poleciało, że dałem mu w traki.
Mnie tam nie było.
No ale oni tu repuszują jakimiś dwoma czołgami, nie wiem.
Za długo żył y, akwarystyk i ten. Nie wiem, kto tam był drugi na tej boli przy kamieniu. Się wlewaliście na nich. Te bola co na górę.
To już mam wniosek, jak gramy miksem, to rozstawia Michael.
Jeszcze raz?
Jak gramy miksem, to ty rozstawiasz.
Ja też jechałem, dałem dwie pestki, tyle ile mogłem, bo tak to nalot poszedł i cross z tamtych czołgów, które z tyłu były.
Czemu?
User left your channel.
Dobrze, dobrze.
Tyle ile czołg przeładował.
Gramy.